Niebieska to jest zniszczenie karton gipsu, który tutaj przynieśliśmy, a czerwona to jest wypicie y, kwasku cytrynowego, o, który jest
Co?
Czy ty, Bagieta, jesteś gotów na takie wyzwania?
półlitrowy.
Loda.
Od razu
Ja słyszałem, że jeśli chodzi o
M and M.
powiem, że...
I
Mo-
tabletki, to do
tutaj
nie!
Jasia najlepiej się zgłosić.
widzowie wybierają.
Double, McDouble'a.
Generalnie mogę ci powiedzieć, jest coraz bliżej do walki, nie chcę się zatruć żołądkowo, więc możesz od razu dawać tą płytę i k***a, lecę z tematem.
Kole. Dwa McDouble.
Dobra.
<laughs> I dobre to jest, bez ankiety.
Dobra, to co? Halo. O.
Dawajcie płytę, masz płytę?
E, No co, Bagieta tutaj mówił, że umie rozjebać karton gips.
Ale czym, głową? Ty to masz rozjebać? Ale jak ma? No to chodźcie tu.
Złamię rękę.
Chodźcie.
Ja muszę sam, bo...
To stań tu, stań tu. Przecież to jest grube, kurwa.
Odejdź, odejdź, bo
Ale to jest naprawdę grube. <laughs> O kurwa ma. Ja pierdolę.
<laughs> Ja pierdolę. Nie no, daj spokój, co to się dzieje?
O, a to naprawdę jest grube.
Ale Kasjo, dźwięk tam to na ostatniej zadymie.
Rodzina Adamsów. <laughs>